Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Chciałabym podziękować osobom, które mnie subskrybują, dają łapkę w górę. Bardzo ślicznie dziękuję. Oraz osobom, które zostawiają komentarz. Zaczynamy makijaż. Co mam dzisiaj? Dzisiaj mam dla Was troszeczkę nowości. Mam dla Was paletkę Glazel. Jest to paletka taka nudowa troszeczkę, można powiedzieć. Ja Wam ją już otworzę. Jest to paletka dwunastu cieni. Dosyć często z rabatem można kupić za sto osiemdziesiąt złotych. Te piękne cuda wylądują dzisiaj u mnie na twarzy. Mam tutaj dwa, dwa błyski, no i dziesięć cieni matowych. Zgadza się. Tutaj ten cień i ten cień są to błyski, a reszta jest matowych. Mam jeszcze parę nowości, mam, także mam nadzieję, że wytrzymacie ze mną jakoś do końca.
Oczywiście.
Jak patrzę, jak ustawić to lusterko, lusterko, jak patrzę, jak ustawić to lusterko, żeby Wam zbytnio nie przeszkadzało. Ale to nie jest takie proste, bo tu się będzie mi odbijać. No nie fajnie, nie fajnie, tak jakoś będę musiała zrobić. Dobra. Mam znowu jakieś pędzelki dla Was do testowania. Są to chińskie aplikacje temu. Manage. Manage. Są to pędzelki Manage. Tu mamy takich sześć pędzelków do twarzy. Jeden tu jest taki Duo Pfeiffer i osiem pędzelków do oczu. Niestety nie ma tutaj żadnego do blendowania, bo tutaj jest jedna taka kuleczka i jak widzicie, no ten jest całkiem płaski, ten jest płaski, a resztę są, tak można powiedzieć, że do robienia kresek czy jakiegoś takiego użytku. Także ja się jeszcze do tego wezmę sobie jakiś pędzelek do blendowania. Także tym się będziemy dzisiaj bawić. Tych pędzelków nie wiem, jaka jest cena, gdyż ja już prędzej Wam mówiłam, że tam mogłam sobie wybrać jakieś cztery produkty chyba, czy pięć produktów za darmo, także to jest też za darmo. Tak nie, nie wiem, jaka była cena, nie powiem, nie będę kombinować. Może ktoś je znajdzie. Zobaczymy, jak one będą się u mnie sprawować. Na oczy położę sobie jako bazę, będzie to Stars from the Stars Hydrating Concealer, korektor pod oczy. I u mnie jest to, jaki jest numerek? zero cztery Femme Medium. Nie było się, żeby nie było za dużo, bo chyba ostatnio za dużo jakiegoś korektora nałożyłam. No i bierzemy pierwszy pędzelek.
To no, ale by mi spadł. No, nic by się na szczęście nie stało, bo to korektor tylko. Na szczęście zostało, yy, zdążyłam jeszcze złapać. No, korektor fajnie roztegowuje, rozblendował. Ja może zrobię dzisiaj, że jedno oko zrobię z wami przy kamerze, a drugie oko poza kamerą. Mam jeszcze dzisiaj dla was taką niespodziankę. Zobaczymy, czy dotrzymacie, wytrzymacie do końca. <laughs> Znaczy, nie chodzi, że niespodzianka. No, coś, z czego jeszcze po prostu chyba nigdzie nie widziałam na żadnym kanale. A ja mam. A ja mam. Okej. No, nawet ten pędzelek, nawet korektor rozłożył fajnie, muszę powiedzieć. I bierzemy się za paletkę. Nie ma tutaj dużo kolorów. Ja chciałam tą paletkę zacząć, gdyż czasami potrzebuję jasnych kolorów, a nie mam ich w takich paletkach, w takiej konsystencji, jakiej bym chciała. A jak Wam wcześniej już mówiłam, mam bardzo dużo produktów firmy Glazel i muszę je, te paletki w końcu zaczynać, prawda? A chciałabym je najpierw Wam pokazać, jeszcze jak są nowe, nieruszane, żeby później samej móc używać. Chyba najpierw pokażę swatche. I zacznę z tej strony z góry, góra, raz, dwa, trzy rządki, nie? Najpierw zacznę od białego. Jak zwykle swatche problem u mnie, nie? No biały to zbytnio nie widać. No ale takie jasne. Na pewno może tej, tą jasność tutaj zobaczycie. To jest pierwszy kolor z góry. Ja jak zwykle siadam do nagrywania, nie przyszykowałam sobie chusteczki. Zawsze coś zapomnę. Teraz drugi rządek zrobię. I tu mamy następny rządek. Tutaj tego tak zbytnio nie widać. Chociaż może na swatchach będzie widać, no zobaczymy. Ja tak nie mogę zbytnio widzieć, bo w aparacie też jest inaczej, prawda? No i zobaczymy. Teraz ostatni rządek. Tutaj skończyłam. Tutaj widać ten błysk, jeden i drugi. Są takie, może to nawet nie błyski, tylko to są takie, zapomniałam jak to powiedzieć. Brakuje mi słów, no ale mniej więcej wiecie, o co mi chodzi. No, pomóżcie. <laughs> Szkoda, że nie ma tutaj kogoś bliżej z was ze mną na, na live'ie, można powiedzieć, to by mi podpowiedział to słowo, co mi brakuje. No niestety wiek robi swoje, nie? Bierzemy, lecimy dalej, lecimy dalej. Ok, też są to takie kolory, no ładne są. Muszę powiedzieć, że ładne są. Są ciekawe. W drugim rzędzie tu mam drugi jakiś, ok. To jest tutaj ten kolorek. Tego użyję najpierw na wewnętrzną Wewnętrzną powiekę. No, muszę powiedzieć, że ciekawy, ciekawy. Ja tak z ciekawości, jak ten jasny będzie wyglądać. Ale ładny jest, muszę powiedzieć. Przepraszam, on tak jakby lekko wpadał, wpadał w pomarańcz, ale może ja zrobię jedno oko na, z wami, a jedno oko poza, poza kamerą. Teraz wezmę ten ciemniejszy na zewnętrzną część. No tak, taki ciepły, ciepły, trochę brązowy. Okej. No dzisiaj chociaż raz będzie u mnie lekkie oko. No może drugi raz. <laughs> Cyk, cyk i, i nałożony. Jest widać, że no, jest jasny ten brąz, bo to jest lekki, taki fajny, naprawdę fajny. To mi się podoba, taki lekutki. Chociaż ja bym, wiecie co, z miłą chęcią tutaj e, dała coś takiego, wiecie, takiego silniejszego, nie? Mam takie kolory jaśniejsze i bardzo mi się podoba ten kolor, wiecie? On nie jest taki za, nie jest ciemny, no fajny, fajny. Taki brązik, można powiedzieć takie kapucinko trochę. Ok, no i weźmiemy teraz tak. Ten czy ten? No weźmiemy może ten ciemniejszy, nie? Ten ciemniejszy. Ok. Nie chcę tak na całe oko dawać, tylko tak troszkę na, na środek bardziej bym chciała, żeby ten błysk taki lekki był. I tutaj wziąłem ten jasny jeszcze tutaj sobie tak trochę dołożę. Mi jak zwykle będzie brakować tego ciemnego koloru, ale dzisiaj może niech będzie już tak fajnie lekko, bo naprawdę ja wiecznie ciemno, ciemno, ciemno i wiecznie czarna kreska, a dzisiaj zostawimy to tak jak jest. Dzisiaj zostawimy to tak jak jest. Może tylko linię, linię rzęs tak troszeczkę zrobię tym cieniem ciemniejszym i tyle. I tyle. Dzisiaj będzie u mnie oczko delikatne, chociaż raz. A dzisiaj będzie to Rare, Rare Beauty i nałożę go dzisiaj bez, jak nigdy, bez bazy. Zawsze baza, baza. U mnie nigdy nie było bez bazy, nie? Chyba że Wam coś tam testowałam. No dobrze, oko zrobiłam, górną powiekę, to teraz zrobię drugą stronę i za chwileczkę jestem z wami. Co mam teraz dla Was? Mam oczywiście coś fajnego. Jest to B B Cream. Gold Snail Intensive B B Cream. To jest U V Protection S P F pięćdziesiąt i przeciwzmarszczkowy, tak to pisze. Tak wygląda w opakowaniu. Ja go kupiłam teraz niedawno, dałam za niego dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt, dwadzieścia sześć euro dziewięćdziesiąt centów. Jak Wam mówiłam, nie wiem, chyba mówiłam Wam, u nas było otwarcie sklepu nowego centrum handlowego i tam weszłam do jednego ze sklepów, to był sklep koreański. No i sam jeszcze zobaczę, co oni tam mają. Tam był też ten słynny podkład w tym, Tirty. Ale ja sobie myślę, to jest ten Golden Snail z U V pięćdziesiąt, także chcę, sobie myślę, zobaczymy, jaki on będzie, wypróbuję dla Was i dla siebie oczywiście. Będziemy widzieć, jak on się będzie sprawować. To był, tam nie było żadnych chyba kolorów, tylko był jeden. Także jak zwykle na mój podstawek. O, to jest jedna gąbka. Wiecie co, ja jeszcze tego nie, nie próbowałam. To jest, jak już Wam powiedziałam, że ja zawsze z Wami wszystko pierwszy raz, moje pierwsze wrażenie, widać, jest bardzo gęsty, nic nie spada. I będziemy widzieć. Może jedną stronę wezmę palcem, ale jest taki rozpro-, on pachnie. Ma lekki zapach, bardzo lekki, ale przyjemny. Zobaczyć właśnie, jak on się będzie rozprowadzać, bo tak się, mm, wiecie co, rozprowadza się go jak krem, taki bardziej intens-, nie intensywny, tylko miałam powiedzieć taki, no te, taki, jak taki gęsty krem, który ciężko się, nie, taki gęsty krem, który trzeba tak dobrze rozprowadzić, bo on tak nie sunie, to wiecie, tak szybko, tylko pod palcem, jak go rozprowadzacie, to to czuć. No nie wiem, zobaczcie. Jeszcze może na czole troszeczkę wezmę. Jedną połówkę czoła. Różnica jest, na pewno różnica jest. Wyrównuje cerę. No bo jak widać, cena z kremem B B i y, strona, przepraszam, strona z kremem B B i strona bez, jest totalna różnica, prawda? Widać, widać, że się różni. Widać też, że jest bardzo nawilżający, no on się tak lekko błyszczy, nie wiem, czy to moja pielęgnacja, bo ja mam całą, sama moja pielęgnacja jest bardzo nawilżająca. Na razie ładnie wygląda. Zobaczymy, co to będzie. Nałożyłam jedną pompkę, jak żeście widzieli. No ale pew-, na pewno jeszcze taką małą pompeczkę chyba raczej będę musiała dodać na szyję, nie? Zobaczymy zaraz, zobaczymy.
Jeszcze mam deczko. Tamto na szyję. Tylko że na szyję to jest już za mało. Muszę, prawdę mówiąc, pół pompki by się mi to przydało. Zobaczymy tyle. Bardzo ładne jest to opakowanie, tylko oczywiście palce będzie znacznie. To tak samo jak na tych opakowaniach z Hourglass. Jest bardzo przyjemne, takie widać, jakby luksusowe było to opakowanie. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba to opakowanie. No. Krem wyrównał, no, ten krem B B wyrównał mi, można powiedzieć, ten koloryt cery, ale jest, on jest taki trochę tępy do nakładania, tak powiem. No, on jest taki trochę tępy do nakładania. Nie nakłada się go, jak wiecie, tak fajnie jak krem, tylko jest taki tępy. Mam gąbkę namoczoną, zobaczymy, czy on tu coś pozbiera mi. Coś wejdzie na gąbkę. No, gąbką troszeczkę zbiera, bo tutaj tak troszeczkę za bardzo nacisłam i tak mi zebrał. Nałożę jeszcze raz. To znaczy jeszcze raz muszę wydusić, bo za mało wzięłam. Patrzę, jak to gąbką pójdzie. No, gąbką też się bardzo fajnie rozprowadzi to. Wezmę już gąbką, spróbuję dalej. Tutaj jeszcze tak na... Gdzie mam takie bardziej czerwone. Można budować. Okej, jak można budować, to już jest dobrze, nie? Można budować, to jest ok. Najważniejsze to, żeby nie był ciężki, nie? Mamy, mamy. Ciekawi mnie, jak on się będzie sprawować. I mam dla Was jeszcze Super B B Concealer von Erborian. Ja go kupiłam w Sephorze, zapłaciłam trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. trzydzieści siedem euro dziewięćdziesiąt pięć centów i kolor to jest clear. Ciekawe, jak on będzie. A, on jest też, patrzcie, ja myślałam, że on będzie normalnie do wciskania, a on ma taką końcówkę. No, pomyślane, pomyślane. U mnie teraz nawet zbytnio nie będzie widać tej różnicy, nie? Ciekawe mi, jak on to, jak on to się u mnie sprawuje. Jest taki bardzo mały, taki mały ten do nakładania. Aplikator. Nie ma zapachu. Taki, wiecie, tak jak korektor. Wezmę dalej jakiś tam pędzelek. Jednym już nakładałam, nie, jednym nakładałam co? Concealer, nie? Korektor na oczy i teraz może jeszcze tu wezmę już pod oko korektorem.
Gąbeczkę dalej w ruch. Fajnie się łączy z tym kremem B B. Mam na, mam na myśli, że ten concealer B B fajnie się łączy z tym B B kremem do twarzy. Aż musiałam popatrzeć, żeby się nie pomylić. Ciekawe, jak on się będzie spra- sprawować. Teraz jest lato, nie? No to te kremy B B, tym bardziej. To już jest taki sezon na nie, nie? Fajnie się połączyło. Widzę, że pod okiem, najważniejsza cera pod okiem. No na razie wygląda dobrze po nałożeniu. Zaraz zobaczymy jeszcze, jak się położy puder i całą resztę, jak to będzie wyglądać, czy w ogóle powchodzi zmarszczki. Będziemy wiedzieć. Teraz wezmę dalej tą paletkę. Wezmę, może tutaj mam taką kulkę. Ale te takie, te pędzelki takie, wiecie co, trochę do niczego. Takie mam, wiecie, no takie, ta taka taniocha, nie? Jak macie taką taniochę i tu może teraz wezmę tutaj ten, w pierwszym rzędzie czwarty kolorek. Jest, o, jest podobny nawet do tego pierwszego, tego jasnego, ale ten jest taki bardziej, pada w brąz, taki naprawdę bardzo jasny, jaśniuteńki brązik. No, pierwszy raz ja będę miała takie jasne, naprawdę jasne oko, ale muszę powiedzieć, że nawet mi się to podoba. Wiecie co, ta kulka jest do niczego, bo jest taka sztywna bardzo. Nałożyć się ją nałoży, ale do rozkładania to jest już katastrofa. To pójdzie do wyrzucenia. Bo ten, co nakładałam korektor, jeszcze ok, ale to, to już pójdzie na pewno do wyrzucenia, to ja mówię już od razu, nie ma co bubli trzymać. Teraz chciałabym wreszcie otworzyć paletkę z tymi, z pudrami firmy Glazel. Są to pudry, o, widzicie, u mnie nawet jeszcze folia jest nieściągnięta, ale chwilę, na razie niech będzie, już nie będę się teraz bawić. Są to pudry prasowane. Jest jeden jest ryżowy, drugi jest bambusowy. Tylko na obecną chwilę nie wiem, który, który musiałabym się zapytać i sobie po prostu napisać. I tu mamy takie kolory. Może wezmę któryś jeden z tych, może ten, ten jaśniejszy. Dam pod oczy, zobaczymy, jak on u mnie się sprawdzi pod oczami. Wezmę tutaj jeden z tych pędzelków, ten jest taki trochę skośny, ale zobaczymy, co tu będzie. Nabrał mi się i pójdziemy tu pod oko, nie? Ten jest bardzo miękki, ten pędzelek. No bardzo, ten już jest taki fajny do nakładania pod oczy na przykład pudru.
To jest fajne, bo nie jest ani za duży, ani za mały i bardzo fajnie, miękkie jest to włosie. No jak na razie wygląda dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej. Wezmę, wezmę sobie puszek od Maxineczki. Na puszek, jak wiecie, tak dotykam w ten sposób, po prostu nie, nie trę, tylko tak dotykam. Zobaczymy. Tu mi się troszeczkę nabrało, widać na podglądzie, że się troszeczkę nabrało. I to fajnie ten matuje, ale to jest mat z bardzo lekką satynką. Bo to jest taki mat, ale naprawdę bardzo, bardzo lekka satynka. Mam jeszcze e, trzy róże. Już teraz nie pamiętam, czy ja je Wam pokazywałam, czy nie. Znaczy nie trzy róże, po prostu tu jest róż, tu jest róż i tu jest bronzer. Taki bronzer, no mieszane to jest to wszystko. E, I ta paletka kosztuje z, z rabatem sto sześćdziesiąt pięć złotych. Ja Wam zrobię swatche teraz. Jest, mam róż jedno, drugie i ten bronzer. Tak to wygląda na palcu. Tak bronzera troszeczkę jeszcze wezmę, ale on jest taki, ten bronzer jest taki delikatny, taki jakby was muśnięcie <laughs> słońca. Bardzo fajny. No swatche gdzie? Aha, fajne, nie? Fajne jest, no dobra. Spróbuję Wam tu swatche zrobić. Widać? No coś tam na pewno zobaczycie. Ten bronzer naprawdę jest taki śliczny. On jest śliczny, przepiękny, bardzo mi się ten bronzer podoba. Przepiękny, przepiękny, on jest przepiękny. Także ten bronzer wy-, wyląduje dzisiaj u mnie. No i czy, oczywiście te róże zobaczymy. Gdzie z tymi różami? Czy to się w ogóle nabiera? Nabiera się. Nie będę dzisiaj robić nic na, na mokro, tylko tak sobie już zrobię dzisiaj. Pobawię się ładnie, fajnie. Na sucho. Już takiego też makijażu u mnie z samymi z suchymi produktami też nie było, bo ja przeważnie nakładałam też i na mokro coś. Ale zobaczcie, ten bronzer, on jest piękny. On jest piękny. To jest taki jeden bronzer, gdzie ma błysk i mi się podoba. I nie mam nic przeciwko, bo tak nie wiem dlaczego ja zbytnio nie lubię bronzerów z błyskiem, ale ten bronzer, on ma coś w sobie, bo naprawdę tak jakby słońce musnęło was, wiecie, i opaliło was lekko. A do tego jakby po prostu dało wam blasku. To jest naprawdę śliczny. Przynajmniej no mi się podoba, wiecie, no każdy z nas lubi co innego, ale mi się to, on mi się podoba bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo. To jest taki jeden ulubieniec, można powiedzieć. Od razu dajemy górę. Taki blask lekki, żeby był.
Nie wiem dlaczego, ale bardzo mi się ten bronzer podoba. Teraz trochę dół też zrobimy, nie? Praktycznie nawet różu nie trzeba, bo ten bronzer tak ładnie wygląda. Ale malować się i nie dać różu, nie? Żeby się troszkę na szyję zjadę z tym bronzerem, żeby to już od razu tak miało, wiecie, swój kontrast. No i popatrzcie sami, czy ten bronzer nie jest śliczny? Oczywiście, że jest śliczny. Oczywiście, że jest śliczny. Bronzer mamy. Choć te róże, wiecie co, ja obydwa je razem wymieszam. Jakiś taki mam tutaj taki troszeczkę płaski. I ja te róże wymieszam obydwa razem. Się coś nabrało? Jak patrzę, się nawet zbytnio nic nie nabrało. To trzeba, no wiecie, no wypiekane, trzeba troszeczkę zedrzeć, nie? No wypiekane produkty to wezmę to trochę szczoteczką ten wierzch ściągniemy i teraz zobaczymy, co się zadzieje. Teraz coś widać, nie? No. Tak patrzę na konsystencję, bo tak ten jas, ten ciemniejszy, on jest matowy, a ten jest y, taki ma błysk w sobie, bo tak patrzę, że mi tutaj się, wiecie, no, błyszczy. Mam tu jeszcze jedną taką paletkę. Ona już jest ciemniejsza, tu są takie brązy ciemniejsze. Praktycznie ja pokazywałam tą paletkę Marzenka Makeup i ona była taka ciekawa, zrobiła sobie tu swatcha. No ja czekałam aż, żeby Wam pokazać. Także tu będziecie widzieć swatcha, gdyż nasza Marzenka chciała zobaczyć konsystencję tego e, produktu. To są takie e, niby bronzery, niby pudry. I tu jest takie błyszczące i tu coś widzę, jakieś drobinki. No ten jest taki błysk, tu jakieś drobinki widzę, no ale zobaczymy swatche. Może najpierw zetrę te swatche, co mam. Nie wiem, czy w ogóle użyję dzisiaj tej paletki. I zacznę z tej strony. No, no z tej strony. To, to jest U H H. Bardzo, trzeba bardzo lekutko tych, tych produktów dotykać, bo się bardzo od razu dużo nabiera. Zobaczcie. Tu mi ręka już wyschła, dobrze. No to takie jakby brązy, prawda? No to takie pudry brązowe.
I teraz następne te cztery na dole. No ale to pod tutaj ten, to tutaj ten i tutaj te dwa to są pod ręką, no mm, masełko. I tutaj właśnie, co nasza Marzenka zrobiła sobie swatcha, to on ma taki poblask, taki blask. Myślałam, że, go, że to będzie dobre jako rozświetlacz, no ale jest trochę za ciemny. Także niestety dzisiaj z tego nic nie użyję, ale przynajmniej już mam dla Was zeswatchowane, żebyście widzieli, jak to wygląda. Także już będę używać w końcu tych produktów. Wam już je pokazałam, zeswatchowałam i mówię, no niestety y, dzisiaj już bronzery mam, ale widać nawet ciekawa, y, bardzo ciekawa y, kompozycja jest tych bronzerów. Dla wizażystów super, nawet tak ktoś jakby chciał się malować, to można powiedzieć, że na różne pory roku, prawda? Super, fajne, fajne. Ok, no oczy mamy zrobione. Pod okiem też już zrobiłam, dokończę sobie może jeszcze rzęsy, dolne rzęsy. Tak lekutko, fajniutko. No cienie warto. Nie powiem, że od Glazela warto jest cienie kupić sobie, bo to te cienie suną po powiece superancko. Superancko. Mam dla Was teraz konturówkę Maybelline. Co myślę, wezmę do wypróbowania, jakie w ogóle one są. I teraz chcę zobaczyć kolory. To jest pięćset czterdzieści Red. Nie wiem, są bardzo drobne, bardzo drobne literki, nie mogę przeczytać. Także zobaczymy, co to jest za kolorek i jak one będą sunąć. Suną fajnie. <laughs> Bardzo fajny. Jest przyjemna, nie drapie. No właśnie, Jola, albo się malujesz, albo gadasz. No jest naprawdę fajna, nawet fajna. Muszę powiedzieć, muszę bardziej konturówki próbować, żeby nie musieć w Polsce wszystkiego kupować, nie? Ja przeważnie jak jadę do Polski, to wiecie, wtedy zakupy, hał, zakupowe. Przeważnie wtedy Rossmann leci. To mi się troszeczkę wyjechało, ale wiecie co, ja sobie to wyczyszczę poza kamerą, żebym się nie bawiła. Dobrze, już mam prawie wyczyszczone. I teraz też wezmę z Maybelline ten fajny tint, to jest numerek sto pięćdziesiąt Streaking. Oczywiście pomieszamy, pomieszamy, pomieszamy. I to będzie do siebie pasować super.
I jak się Wam podoba? Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam filmik się spodobał. No, produkty, jak wiecie, każdy ma jakichś swoich ulubieńców i mam nadzieję, że znaleźli się coś, co Wam się spodobało. Dajcie znać, czy macie któryś z tych produktów, jak się Wam sprawdzają. Byłoby mi bardzo miło, także, także na dzisiaj to już koniec. Zapraszam do następnych filmików na moim kanale. Bye, bye!